O ocenę dzisiejszego pojedynku poproszę szkoleniowca zespołu gości, pana Grzegorza Kapicę.
No cóż, zaczęliśmy. Przyjechała ostatnia drużyna do Zielonej Góry. Wywozi jeden punkt. Gdyby cały mecz wyglądał tak jak ta druga połowa, być może byłyby 3 punkty. Dlatego ogromną pretensję do swoich zawodników o tę pierwszą połowę, bo to kompletnie przespana połowa. W drugiej połowie i sytuacje bramkowe, i bramka, uznana, nieuznana, nie ma znaczenia, ale sytuacje, coś się działo na boisku. My jako zespół, który jest za ostatnim miejscu w tabeli, mamy jeden cel: ciułać punkty, ciułać punkty, jeszcze raz ciułać punkty. Z tej perspektywy patrząc, jeden punkt na wyjeździe to zawsze jest to, co nas cieszy.
Ja myślę, że jeśli chodzi o sytuację, to pod bramką mecz był, można powiedzieć, że wyrównany. No, Polonia miała troszeczkę z gry więcej od nas. Nie ma co ukrywać, że te zawirowania, jeśli chodzi o nasze przygotowania, dały we znaki, szczególnie w drugiej połowie i troszeczkę siedliśmy, ale przetrzymaliśmy ten ciężki okres i mówię, no 3 punkty, ale no cieszy też na pewno ten jeden punkt. Nie ma co ukrywać.
Z przebiegu meczu, jeżeli chodzi o drugą połowę, to cieszy, bo naprawdę byliśmy momentami w opałach, zwłaszcza niebezpieczne były stałe fragmenty gry. Natomiast powiem tak, podobnie jak trener Polonii, cieszy nas każdy punkt. Wiadomo było, że dzisiaj zarówno my, jak i Polonia będziemy chcieli wygrać, natomiast też strata jednego punktu byłaby bolesna i na pewno na inaugurację rozgrywek wiosennych nie byłoby to dobrym startem dla chłopców, przede wszystkim jeżeli chodzi o psychiczne strony, bo to nie ma co ukrywać, zaczynając rozgrywki wiosenne u siebie i przegrać spotkania, no to by się to odbijało gdzieś na naszej psychice.
A ta nieuznana bramka, sędzia podjął właściwą decyzję?
No, w polu bramkowym był faulowany Łukasz Twarowski, także tutaj nie ma o czym dyskutować.
Proszę o kolejne pytania dla zawodników.
Pytanie takie już bardziej szczegółowe do trenera Misia. Czy Mateusza Świniarka można by troszkę uspokoić?
Wie pan co, ja za daleko byłem, aby oceniać tą sytuację, bo chodzi o żółtą kartkę, tak?
No ja myśmy słyszeli, sędzia polecał, żeby opuścił boisko, a on dalej stał tam.
Panowie byliście blisko. Ja sobie przeprowadzę rozmowę i na pewno mamy tam w regulaminie parę punktów, które można wykorzystać i jeżeli to się potwierdzi, co panowie mówicie, no to na pewno będą konsekwencje wyciągnięte.
Bez sensu kartka.
No bo nie można osłabiać zespołu kartką w takim momencie jeszcze, kiedy się bronimy i różne sytuacje mogą się zdarzyć na boisku. Wolałbym, gdyby ta kartka była tak chwycona tak jak Mirek Topolski, czy taktycznym musiał faulem ratować w interes drużyny i takie rzeczy mogę zrozumieć. Natomiast zachowanie takie, które polega na dyskusji z sędzią, no to jest karygodne.
Jeszcze pytania, proszę.
Jeszcze pytanie do trenera Kapicy, jak pan sądzi tak na gorąco, dlaczego te dwie połowy były tak różne? W pierwszej zawodnicy podkreślają, że no, nic nie graliście, a w drugiej już coś wychodziło, jak pan sądzi.
Zespół, który przyjechał po 3 punkty
Widzi pani, to jest ta tajemnica. <laughs> To nie tylko nas dotyczy, to przecież dotyczy wielu. Dlaczego dwie takie różne sami zawodnicy, no potem te dwie zmiany, które też pewnie dużo niosły do gry. To wszystko siedzi w głowach, bo przecież to nie są umiejętności, to nie jest cały ten okres przygotowawczy. Jak się zespół ustawi jeden, którego trzeba rozgryźć, kiedy trzeba tłuc ten atak pozycyjny, coś co nigdy jakby nie było naszą domeną, mówię o polskich zespołach, to to trzeba robić konsekwentnie. Jeśli przez choć moment tej konsekwencji się człowiek pozbędzie, zacznie grać nerwowo, na jeden kontakt, wszystko do przodu, a tak przecież ta pierwsza połowa wyglądała, to dlatego taki jest efekt. Ale jeśli w drugiej połowie rzeczywiście zacznie sprzedawać swoje umiejętności, że potrafi to robić, dojdzie do wniosku, że może warto zaryzykować, bo przecież to jest jedno nieustanne ryzyko na połowie przeciwnika, przy przeciwniku, który się dobrze broni, narażany na kontry, ale trzeba podejmować to ryzyko. I oni w drugiej połowie zaczęli podejmować to ryzyko, bo w piłce bez ryzyka nic się nie osiągnie. W piłce bez ryzyka mecze będą wyglądały dokładnie tak jak ta pierwsza połowa. Czwórka obrońców, długa do przodu i to wszystko. I dokładnie tak to wyglądało. Tu sposób myślenia, sposób reagowania na to, co się na boisku dzieje i cały czas podejmowanie tego ryzyka, które w życiu piłkarza musi być obecne non-stop przez 90 minut jego obecności na boisku, to jest klucz do tego. Druga połowa była odpowiedzią.
Panie trenerze, a panu nie przyszło do głowy, żeby nastawić swoich piłkarzy w ten sposób, że Lechia jest po okresie wariackim przygotowań, ich skład pozmieniany, żeby po prostu oni wyszli i nie
tak, żeby wyszli. Żeby wyjść i ich zdusić, nie?
Z tym takim okresem wariackim, panie redaktorze, to ja bym bardzo ostrożnie.
chcę mówić, co zrobić.
Wy tu jesteście na miejscu, wy dokładnie śledzicie koleje Lechii i wy sami doskonale wiecie, że oni mają to co pół roku. Oni są do tego doskonale przygotowani. Dla nich to jest chleb powszedni. Dla nich problemem byłoby, gdyby to było normalnie. Od stycznia wszystko na... Wtedy by byłoby pięknie, wtedy dla mnie by było łatwiej, bo oni by grali w piłkę. Ale przy tych problemach, które oni mają, non-stop, co pół roku tłuką to samo, dokładnie w ten sam sposób. Dlatego my mamy takie problemy. Zresztą każdy zespół, który tu przyjedzie, będzie miał taki problem. Dlaczego? Bo też każdy zespół będzie przyjeżdżał do zespołu, który ma problemy. Tu się tak tłumaczy. Nie przygotowujemy się, nie płacą nam, mamy to nastawienie tych, którym nie robią i tych, którzy mają normalnie, jest zupełnie różne. Dlatego na boisku te dwie tendencje się zderzają. Zawsze ten mniej poszkodowany jest traktowany inaczej. Trochę tak fory ma takie, ten handicap. I on to potrafi doskonale wykorzystywać. Dlatego dla mnie lepiej byłoby, gdyby oni się przygotowali od początku, na obozie w Turcji byli, mieli płacone 3 razy więcej, wtedy to byłby normalny mecz. Do tego się to powinno wszystko sprowadzić.
Czyli można powiedzieć, że się maskujemy tak trochę co pół roku, tak?
Wy się maskujecie całe swoje życie, no, ale podziwiam was za to, że wy jeszcze istniejecie, że wy tu gracie w piłkę i zdobywacie punkty.
Nikt nas nie rozszyfrował, bo się maskujemy bardzo dobrze.
To jest najcenniejsze.